Cześć! Dzisiaj temat bardzo życiowy, z którym zmagamy się chyba wszyscy. Bo powiedz mi, czy nie miałeś kiedyś takiej sytuacji, że powinieneś coś zrobić ważnego, a skończyłeś grając 3 godziny w Lola, potem zrobiłeś sobie kawę, posprzątałeś biurko i w sumie to już było za późno? Albo dobra, tylko obejrzę jeden filmik na YouTubie, potem siadam i mija 1,5 godziny. To właśnie prokrastynacja. I dziś pogadamy o tym, dlaczego tak się dzieje, co się dzieje w naszej głowie i co można z tym tak naprawdę zrobić. Nie w teorii, tylko naprawdę. Dajcie znać, co sądzicie o takiej tematyce poruszanej w materiałach. Wcześniej skupiałem się głównie na polityce, ale widzę, że tym jesteśmy już chyba wszyscy zmęczeni. Więc wróćmy do tematu odcinka. Zresztą nie oszukujmy się, polityka polityką, ale to właśnie te codzienne zmagania z własną głową decydują o tym, jak nam się realnie żyje. Prokrastynacja potrafi rozwalić dzień, tydzień, a czasem i całe plany na życie. I nawet jeśli wiemy, co powinniśmy robić, to i tak coś nas odwodzi. Jakaś drobna przyjemność, jakiś bodziec, byle tylko nie usiąść do tego, co ważne. Nie chodzi tylko o lenistwo, bo to nie jest to samo, to raczej taki wewnętrzny opór, którego często sami nie rozumiemy. Masz otwarty plik, masz zaplanowany dzień, masz czas, ale jakoś nie możesz zacząć. Nagle przypominasz sobie, że trzeba umyć naczynia, sprawdzić maila, albo wiadomo, obejrzeć jeszcze tylko jeden odcinek serialu, który totalnie nic nie wnosi. I tak to się kręci. Czujemy się winni, sfrustrowani, obiecujemy sobie, że jutro będzie inaczej. Ale często tak nie jest. Zresztą prokrastynacja to nie tylko problem studentów i młodych ludzi. Dotyczy ludzi pracujących, twórców, przedsiębiorców, tak jak i rodziców. Każdego, kto próbuje ogarnąć życie w świecie, w którym non-stop coś krzyczy o naszą uwagę. Powiadomienia, social media, ciągłe przebodźcowanie to wszystko nie pomaga. I właśnie dlatego warto się temu przyjrzeć głębiej. Nie z perspektywy suchej teorii, tylko realnego doświadczenia. Dlaczego mózg nas sabotuje? Czemu czasem działamy dopiero wtedy, gdy mamy nóż na gardle? I co najważniejsze, jak wyjść z tego błędnego koła bez walki z samym sobą? Prokrastynacja to chroniczna tendencja do odkładania zadań nawet wtedy, gdy mamy pełną świadomość, że zwłoka pogorszy naszą sytuację. Co istotne, prokrastynacja nie wynika z lenistwa, lecz jest złożonym mechanizmem psychologicznym, opartym m.in. na lęku, stresie, potrzebie kontroli i sposobu zarządzania emocjami. Mózg człowieka, zamiast kierować się logiką i planem, często wybiera to, co pozwala mu szybciej zmniejszyć dyskomfort emocjonalny, na przykład napięcie, niepewność, poczucie zagrożenia porażką. Dlatego odkładamy zadania, choć w długiej perspektywie przynosi nam to więcej szkód niż pożytku. Skąd się bierze prokrastynacja? Istnieje kilka typowych przyczyn. Unikanie dyskomfortu emocjonalnego. Gdy dane zadanie wiąże się z lękiem, niepewnością lub ryzykiem porażki, mózg woli się wycofać, zamiast konfrontować się z napięciem. Perfekcjonizm. Osoby o wysokim poziomie perfekcjonizmu Często odwlekają rozpoczęcie działania, bo obawiają się, że końcowy efekt nie będzie wystarczająco dobry. To prowadzi do paraliżu decyzyjnego. Brak natychmiastowej gratyfikacji. Zadania długoterminowe, takie jak nauka, praca kreatywna czy rozwój, nie przynoszą szybkiej nagrody, a mózg, szczególnie w erze ciągłych bodźców, potrzebuje stymulacji tu i teraz. Zaburzone poczucie czasu. Wiele prokrastynujących osób ma trudności w realistycznym szacowaniu, ile czasu zajmie im dane zadanie. Skutkuje to ciągłym przesuwaniem rozpoczęcia pracy na potem, które nigdy nie nadchodzi. Poniżej przedstawiam Wam sprawdzone metody, oparte na psychologii. To nie są lifehacki, lecz strategie dostosowane do funkcjonowania naszego mózgu. Zasada minimalnego działania. Nie planuj wykonania całego zadania od razu. Zamiast tego skup się na wykonywaniu pierwszego, najprostszego kroku. Na przykład otwarcie dokumentu, przygotowania pliku, zapisania tytułu. Ten mikrozadaniowy rozruch uruchamia mózg w proces działania i minimalizuje lęk przed porażką. Zasada czasu kontrolowanego. Ustal czas pracy na ściśle określony i niezbyt długi odcinek, np. 15-20 minut. W tym czasie skup się wyłącznie na jednym konkretnym zadaniu. Po zakończeniu daj sobie krótką, zaplanowaną przerwę. To tak zwana technika Pomodoro, ale kluczowe jest, by czas był realny, a nie idealny. Nawet 10 minut systematycznej pracy codziennie ma wartość. Zamiana nagrody natychmiastowej na warunkową. Jeśli planujesz przyjemną aktywność, np. grę komputerową, film, przeglądanie social mediów, powiąż ją z zakończeniem konkretnego typu pracy. Przykład, po 20 minutach pisania, jedna runda w Lola, potem wracam. Mózg uczy się, że działanie jest premiowane, a nie karane. Zarządzanie środowiskiem pracy. Prokrastynacja często jest reakcją na nadmiar bodźców. Uporządkuj przestrzeń. Usuń zasięg telefonu lub zamknij aplikacje rozpraszające. Pracuj w innym miejscu niż odpoczywasz. Miej pod ręką tylko to, co potrzebne do pracy. To drobna zmiana, ale znacznie zmniejsza szanse na automatyczne ucieczki od działania. Zewnętrzna odpowiedzialność. Poinformuj kogoś bliskiego o tym, co zamierzasz zrobić i w jakim czasie. Nie chodzi o presję, lecz o poczucie struktury, kiedy wiesz, że ktoś cię zapyta, czy zacząłeś. Trudniej odpuścić. Zadania wymagające wysiłku niemal zawsze wywołują opór. Zamiast go zwalczać, warto go nazwać i zaakceptować. Na przykład czuję dyskomfort, ale mogę zacząć mimo wszystko. Prokrastynacja to złożony problem. Nie znika w jeden dzień i nie zawsze da się go wyeliminować całkowicie, ale można się nią nauczyć zarządzać. Małe, świadome działania wykonywane regularnie prowadzą do odzyskania kontroli i poczucia sprawczości. Jeśli temat Cię interesuje, zapraszam do komentarzy. Chętnie usłyszę, z jakimi formami odwlekania zadań się zmagasz. Które z przedstawionych metod planujesz przetestować. Daj znać i do zobaczenia. Cześć!